Witajcie kochani wieczorową porą. W nawiązaniu do ostatniego filmiku, który nakręciłam i mówiłam, że być może wrócę się po szafkę, wróciłam się. Więc mam tą szafeczkę, ona jest do odnowienia, kuchenną. Mam tą szafeczkę z uchwytami, które mi się tak podobały. Ale co? Jako że nosiło nas trochę, to postanowiliśmy przejechać się po pobliskich śmietniczkach. I co znaleźliśmy? Mamy taką etażerkę, jakby stoliczek. No, troszkę do zrobienia. Bo tutaj nie ma u góry tych yy, drabinek, które są tu z boku. No, ale może sobie coś dorobię, albo i nie. Zegar na baterię był. Taki dość fajny. Drugi zegar. Taki w drewnie. Zapakowany jeszcze obraz ostatniej wieczerzy w folijce. To jest chyba trójkąt samochodowy w całości. I taka tajemnicza gipsowa, wklęsła rzeźba. Chyba forma to jest taka, którą również udało się uratować. No i tak to wygląda. Tyle. No, mam nadzieję, że już nigdzie dzisiaj nie pojedziemy, bo Andrzejek już krzyczy, że nie ma gdzie włożyć tego do garażu. A ja zbieram i zbieram. Może jestem chora na zbieractwo, ale trudno mi przejść koło tych rzeczy obojętnie, kiedy wiem, że to są stare, dobre meble, czasem przedwojenne i że tak skończą paskudnie na śmietniku. A być może jeszcze ja je uratuję, albo ktoś, komu podaruję. Nie wiem, czas pokaże. O, a teraz mi pasuje ta półeczka. Zobaczcie, jaki tu mam zestaw. Chwila, chwila, bo muszę tu coś położyć, żeby... A, wszystko leci. To już jest szczyt wszystkiego. No, ale ta półeczka doskonale komponuje się z tym stoliczkiem. Oba takie weterany pouszkadzane, ale jeszcze mogą zachwycać. Ja to udowodnię. Nie wiem jeszcze kiedy, bo czasu na wszystko brak, ale będą ładne. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Życzę miłego wieczoru i poranka, i następnego dnia, i następnego, i następnego. Trzymajcie się.